Lecz dokładniej informować babci nikt nie śpieszy. Po co babcię denerwować, niech się babcia cieszy.
Nie, moja babcia i mama to jest zupełnie inna. Czemu z jednej strony chce się nas wykorzystywać z normą dwieście procent, jak mamy więcej wnuków, to jest jeszcze gorzej mojego, a z drugiej chcemy widzieć kogoś, tak buja i nie wiem.
A ja mogę coś powiedzieć na ten temat?
Proszę.
Na temat bujania.
Chciałam powiedzieć, że dziesięć lat temu pierwsze takie rysuneczki czy laurki od moich wnuczków były dokładnie to samo. Ja byłam tak zdziwiona, jak tutaj Magda ujrzała Google. Ja patrzę, a ja mam koczek zrobiony tak zwinięty z tyłu i w ręku trzymam druty. Słuchajcie, tak jakbym tam na drutach robiła.
Teraz nie mogę, jestem na Zoomie.
Po prostu oczy mi stanęły w słup i mówię, a skąd wy takie macie?
No hej.
Ale nie chciałam takim zrobić przykrości, bo przecież to było ładne, jak umiały, tak zrobiły. Tam miałam po sześć paluszków, czy tam jeszcze to, nieważne. Okazuje się, że z czego to przyszło. Z bajek, które oglądały w książeczkach i tam babcia, tak jak tutaj Madzia powiedziała, że na bujanym fotelu, to tam babcia najczęściej robiła na drutach, miała okulary na czubku nosa, no i tak to wyglądała. Więc ja też miałam spódnicę do samej ziemi, najczęściej robioną na drutach, więc tam jakieś oczka były albo tam coś. Druty miałam w ręku albo coś, no tak się z tego
Ciepłe kapcie.
Jeszcze kota na kolanach brakuje.
Tak, o, i ko-, o widzisz, masz rację, albo kot na, na fotelu u góry. No.
Albo na fotelu, tak.
Ale powiem wam szczerze, że ja miałam dylemat, czy być taką właśnie babcią z bajki w chusteczce, tak jak pamiętam swoją babcię.
Zapis.
No tylko koczka nie mogłam sobie <laughs> zrobić, bo nie mam z czego. Czy być taką dzisiejszą babcią w szpilkach, w mini i w ogóle. No ale doszłam do wniosku, że do czytania tego tekstu to dla dzieci wizerunek takiej babci, babci <laughs> będzie może bliższy w tej bajce, tak? Niż taka nowoczesna babcia.
Bo to jest taki dysonans poznawczy.
Tak.
Z jednej strony w babci z bajki taką, ta sama nazwa w życiu y, i zupełnie inna osoba. Ja w tym tygodniu program dotyczy oczywiście babci i dziadka i co robią, czyli jeszcze niczego nie potrafi jakby, ale już ma charakterystyczny ubiór babci. No jak ja to przeczytałam, to mówię, a to co to znowu ma być? To już w żłobku, jeszcze nie mówię, już indoktrynują, że ta babcia to jakiś dziwoląg poza światem. Nie, nie ma, że babcia to jest, to kocha, to jest nosicielką wartości, to jest najbardziej uważna osoba na świecie, która mnie wysłucha zawsze i kocha bezwarunkowo, tego nie ma, tylko charakterystyczny ubiór babci. Jak się czesze babcia? No, koczek.
Co robi babcia? No na drutach robi. No kurde.
No mówiłam.
Taki sygnał dla nas wszystkich, jak to trzeba cały czas wszystko aktualizować, obserwować i, no i nie godzić się też na to. Oczywiście ja Cię, Wiesiu, doskonale rozumiem, że to jest wyobrażenie bajkowe. Ja nie wiem, może to już jest taka postać z bajki i ona ma już nie w ogóle już tak.
No według mnie to tak jest, to już jest postać z bajki, no.
Tak.
I, i, i już po prostu taka,
Trzeba dodać tylko jedno słowo, prawda? Bajkowa postać i wtedy już się zgadza. Wszystko.
Tylko że dzieci...
No z bajek się uczą, no bo z czego mają się?
Dawno, dawno temu tak to się zaczyna. I i babcia.
Chyba że to dawno, dawno temu by trzeba było podkreślać. Dawno, dawno były takie babcie, <laughs> których już dzisiaj nie ma, nie ma to już.
Tak, zgadzam.
to ja jestem babcia z bajki też. To, to ja mogę powiedzieć o swoim pokoleniu babci, czyli sześćdziesięcioletnich, że większość moich koleżanek nie jest babcią i dziecko mówi po imieniu.
A ja może
Poza tym, jak wobec tego odróżnić i pokazać, że to jest mama, a to jest babcia?
No, to
Jak to pokazać, prawda?
Słuchajcie, ale powiem tak,
w ogóle jak ro, no, nowa rola babci zupełnie jest.
Mhm.
jak, jak do mnie wnuczek się zwracał i mówił do mnie babciusiu, to mnie było bardzo miło.
To jakby,
Nawet nie babuniu, tylko babciusiu sobie tak u, u, mówił. I, I nie wiem, czy, bo teraz to i rodzicom dzieci mówią na ty, więc jest taka w ogóle ogólnie moda, ale myślę, że w tym słowie babcia zawarty jest też również szacunek. I mnie to nie przeszkadza, ja przez to nie czuję się, słuchajcie, ani starsza, ani jakoś tak, no, gdzieś tam
Babcia to jest babcia i
Ale to jest...
przesunięta w czasie, bo on ze mną rozmawia normalnie na tematy i y, komputerowe, i wszystkie inne. I jak potrzebuję od niego pomocy, to mi daje tą wędkę i mówi sobie poszukaj tam, bo tam będziesz miała wszystko napisane. I wszędzie mówi, że o, moja babcia to jest bardzo fajna, bo ona się jeszcze uczy, jego koledzy.
Nie, to jest, no u nas w naszym języku niestety to słowo babcia, tak jak i dziadek, ale babcia często, no to jest na określenie nie tego, że się jest babcią, tylko że jest się stary.
Tylko szacunek.
Tak? Nie, że jest się, o tak babcia, taka babcia tam przyszła,
Nie.
mamy, prawda?
jakaś babcia, tak, na zasadzie i to jest, i to jest negatywne, że, że starsza osoba, tak, ale bez szacunku właśnie, dlatego może ktoś nie chce, żeby mówić babciu, <laughs> czy babcia nazywać babcią, słowo samo może się źle kojarzyć jakoś też komuś, nie wiem, może się komuś źle
Tak to jest, dlatego to słowo.
no, komuś, kto nie chce, kto nie czuje się jeszcze babcią, i, a, a to, że ta babcia to jest starsza, mu przeszkadza.
kojarzyć, chociaż bycie zidentyfikowany, tak.
Tak, no to, to zapewne tak jest,
Tak.
Troszkę jest inne.
ale
Natomiast uważam, że babcia jest to pewien, pewien rodzaj jednocześnie podkreślenia, że jest to, jest to mama mojej mamy, prawda? W ten sposób. I proszę uszanować, że ja nie jestem Irena, tylko jestem, można powiedzieć, babcia Irena.
No i to jest błąd, bo babcia to jest babcia.
Nie mam co do tego.
Status babci jest zupełnie inny.
No oczywiście.
Starszy człowiek to i ja bym sobie też nigdy nie pozwoliła, żeby ktoś tam mówił na mnie sobie babciu, bo, bo a babciuniu, bo ty tam czegoś tam nie umiesz, czy tam starsza jesteś, czy jak. Natomiast wnuki, no i tak samo jak dzieci mówią mamo, tak wnuki mówią babciu i mnie, no naprawdę, to, to byłabym, dla mnie to jest ważne, sympatyczne, ciepłe, miłe. Właśnie parę minut temu zadzwonił pewnie z życzeniami, a ja mu powiedziałam, że nie będę rozmawiać, bo akurat jestem na Zoomie.
Bo mam nagranie.
I on to rozumie. No. Ma, ma, ma nowoczesną babcię, dlatego mówię, że dzisiaj miałam ten dylemat. Czy mam być babunia taka, jak była moja babcia, czy mam być babcia taka, jak jestem dzisiaj? No ale, ale
Tak, jest to bardzo charakterystyczne.
Ale bajkowa.
bajka wymaga jednak y, trochę innego, tak.
Bajki. Bajka wymaga bajki.
Bo tu,
Ale ja
Znaczy taki, z takiego symbolu, no bo tak to, to y, też nie można odróżnić, kto jest kim, prawda? A tu musi być jakiś
no, no właśnie.
Zdecydowałaś, ja też uważam, że jeśli chodzi na potrzeby bajki, jest to postać taka, która jest przenoszona z pokolenia na pokolenie, tak samo jak lis będzie tak wyglądał jak lis, a nie jak jakieś tam inne zwierzę, gdzie trzeba się domyślać, co
widzimy, że czasem się musimy domyślać pewnych rzeczy. I, i nawet osoba obserwowana nie życzy sobie, żeby widzieć w niej to, co my widzimy, tylko to, kim się czuje. Więc to, to jakby zaburzenie takich tradycyjnych ról w rodzinie powoduje też różne konsekwencje, no takie, czy to słowo jest jeszcze słowem roli w rodzinie, czy ono oznacza po prostu jakąś ideę, że, że to jest ta babcia właśnie i ty tutaj tę ideę jakby <laughs> tego słowa podkreśliłaś
To jest tak samo jak
było i będzie, ale tutaj chodzi
chusteczką.
tak.
głównie o rolę bez względu na wiek właśnie, tylko o role społeczne, no bo jak człowiek zostaje babcią czy dziadkiem, no to po prostu zostaje babcią i dziadkiem, nikim innym, tylko tą babcią i, i dziadkiem. I zaprzeczanie czy wymyślanie jakichś nowych, oczywiście to może być indywidualnie, niemniej jednak jak ktoś spyta ta, ta, takiego małego chłopca czy dziewczynki, kto to jest dla ciebie, no to co odpowie?
No babcia.
Zosia, Małgosia, Krysia, to jest Krysia? No, no chyba powinno to dziecko odpowiedzieć, to jest moja babcia.
To jest moja babcia.
<laughs> A tak to, no to jest Krysia. <laughs>
Osoby sobie nie życzą, żeby mówić do nich babciu, bo one nie są żadnymi babciami.
Tak, tak.
Dopiero teraz się zaczyna troszeczkę to, jak tak powiem, ta granica przesuwać i zaczynają mówić A to się też chwalą, ale ja już jestem babcią, ale o, no ale w jakim sensie to mówię? W takim sensie proszę popatrzeć, jak ja pięknie wyglądam, a już jestem babcią. To jest,
Właśnie, właśnie chciałam to powiedzieć, że y, y, jeśli się przyz- chcą przyznawać albo podkreślają wartość, to na zasadzie takiej, że chociaż jestem babcią, to zobaczcie, no ja w ogóle nie wyglądam na babcię. Zobaczcie, jaka jestem młoda, jaka jestem świetna i to ma, czyli nadal zaprzeczam, że ta rola wynika no, z ról zarówno w rodzinie, ról społecznych, ale wynika też z upływem, upływu czasu. I nie chcemy się do tego przyznać.
Siłą rzeczy, no nie da się.
to jest w pewnym, u pewnych ludzi jest to podwyższanie własnej wartości. Tak trzeba powiedzieć.
A przecież są jeszcze prababcie, prawda? No i to
To ja nie wiem, jak będą te babcie wyglądać. Być może to będzie sztywna twarz tylko jakaś.
być może będą wszystkie tak samo wyglądać, no bo tak
Maska.
Albo tak samo. A to teraz robimy model babcia.
<laughs> Właśnie dlatego mówię, że będą wszystkie tak samo wyglądać, bo w tak w pewnym momencie po tych operacjach plastycznych zaczynają wszyscy się, y, kobiety szczególnie upodabniać.
No. Upodabniać.
Dla mnie to są tak podobne, się zastanawiam, czy to jest kwestia lekarza, <laughs> czy po prostu taka, taka jest.
Jednej ręki chciałaś powiedzieć, Grażynka, tak?
Modny typ urody.
Tak, że lekarz po prostu w tym kierunku <laughs> idzie i już każdemu w ten sposób robi, robi twarz, tak, że to ma być. Albo taki typ urody, jak mówisz, że każdy chce mieć konkretne cechy, no i przez to się stają wszystkie te osoby do siebie <laughs> podobne.
Jakiejś nowej jakości kolagen i będzie w stanie to w miejscu. Na pewno coś by.
Gorzej, że się tym już zajmują też panowie, to znaczy po, po, poprawianiem swojej urody przy pomocy skalpela. Więc będziemy mieli może jeden <laughs> model człowieka. Wszyscy będą tacy sami. I powiedzą, o, tak samo wyglądają, to już jest model po osiemdziesiątce.
Albo to będzie właśnie model z którego roku.
Tak. Albo o, tak to się nosiła.
Z którego roku to jest model.
O, jak samochód.
Tak. Kiedyś.
Fer- Ferrari, rocznik dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
Tak, tak, to jest dobry model, dobry ro-, dobry rocznik.
Dobry model.
A wtedy by były fajne te implanty, patrzcie, jak się im tam trzymają.
Dobrze się trzymasz, teraz takich nie ma, nie, nie. Tak jak się mówi właśnie o samochodach, że te to miały silniki, już teraz to takich silników nie, nie produkują. Tak, no być może, być może, no w każdym razie tu widzę, że się my akurat wszyscy, wszystkie zgadzamy, że babcią być nie jest źle.
To miały wydech.
<laughs>
Nie.
Nie.
Z babci
No, te babcine bajki były cudne.
Ale nie, to tak to ja sobie, może nie tyle tylko o ten kulturowy gdzieś przekaz i to wychowanie, ile y, też takie wsparcie emocjonalne, które się dostaje od babci i dziadka, no nie do odrobienia y, potem, natomiast no właśnie to też jest taka nowa rola, że te, te, te babcie, no tak jak widzę, te, które mówią nie mów do mnie babciu, no to czy one też to, czego oczekiwaliśmy, czy co dostają dzieci od babci, taką bezwarunkową miłość, taką pełną akceptację i takie też wyciszenie, bo babcia zawsze powie, ale to ty się tym nie przejmuj w ogóle, to jest nieistotne.
Bo ja
To być może tego też nie, nie ma teraz, tak, znaczy no w tej, w tej grupie, no, nie chcę generalizować, ale to jest bardzo ciekawe, o czym dzisiaj mówiliśmy dla mnie do przemyśleń, właśnie jak to się, jakie są różne role, jakie są trudne współcześnie role też do odegrania, a jakie są nasze wyobrażenia, jakie to być powinno, a jakie są wyobrażenia dzieci, jeszcze co innego, i wyobrażenia y, przedszkolanek, nie wiem, żłobianek, <laughs> jak to nazwać, wychowawczyń w żłobku.
Tak, tak, tak.
Tak, które zupełnie co innego będą mówić
Niesamowite.
Leżeć.
dzieciom, dzieciom i opowiadać, a takie dziecko wróci do domu i w ogóle nie będzie miało babci, bo będzie miało właśnie tą Monikę czy inną.
Tak, i albo takie dziecko, które tu właśnie tę ideę babci bajkowej poznaje, a wraca do domu, a babcię ma na Skype'ie.
Agnieszkę.
Tak, i to sobie dzisiaj, babuniu, porozmawiamy o tym, jak to miło się przytulić. No, no to są takie rzeczy po prostu nowe i kosmiczne i tak trudne, no gdzieś na nowo jakbyśmy definiowali się wszyscy z tym, jak wyrażać uczucia.
Ale tak jak Wiesia powiedziała na samym początku, że sześciolatek, tak, czy sześciolatka powiedziała, że chciałaby mieć taką babcię.
No, taką
Jak właśnie
Tak, że bardzo fajna babcia i bardzo jej się podoba, <laughs> bo wysłałam swoje.
bajkową. Pani Grażyna, pani to wszystko nagrała. Ja myślę, że to może być nasz prezent <laughs> dla wszystkich babci, ta nasza dyskusja, te, te różnice, te, te zmiany, które mamy w znaczeniu słowa, w roli, a jednocześnie w wyobrażeniu.
Zmiany.
Znaczy się, słuchajcie, ja podsumuję tak, bo jak moi rodzice, jak zostali, zostali dziadkami, to od razu mój tata powiedział, nareszcie jestem dziadek, możesz dziadziuś. I on nie życzył sobie, on po prostu lubił, jak się mówiło do niego dziadziuś. On był z tego tytułu bardzo, bardzo szczęśliwy.
Czyli to jest każdego indywidualna sprawa.
Wielką cenę. Więc to słowo dziadek, babcia, no gdzieś tam nas określa jednak w przestrzeni czasowej. No i to chodzi o to, żeby, żeby nie być określonym, żeby być bez wieku <laughs> tak naprawdę, żeby być nie wiadomo kim.
No, czyli niektórzy nie, umie, nie umieją starzeć się z godnością, bo nie przyjmują do tego, że już mają wiek i to nie jest nic takiego. Każdy z nas ma te lata,
Tak.
Ale to jest najtrudniejsze.
spotyka się tak. Trzeba przyjąć jako rzecz normalną, nie robić z tego jakiejś tam ikony, że jak to.
No ale te lata tak szybko lecą, że ja zapomniałam, ile mam lat i tak właśnie mi córka niedawno uzmysłowiła. I ja sobie uświadomiłam, że matko, przecież to rok minął i niestety ja już jestem starsza.
Tutaj jest rzeczywiście taka ambiwalencja, czy tu się wepchnąć szybciej, czy poczekać i się nie przyznać na przykład.
Czy, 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 czy,
Korzystać z godzin seniorów, czy niekoniecznie?
Czy tak, tak.
czy jak zacznę od osiemnastu szczepić, to wtedy...
To wtedy, tak, jak będzie między osiemnaście i tam dwadzieścia pięć, to się zgłaszamy.
Mamy.
Bo my mamy zawsze osiemnaście lat, od wielu lat.
Naście, tak.
Ale to, o czym wspomniała też Grażyna, że jest ta presja bycia młodym, ukrywania upływu czasu na wszystkie możliwe sposoby, dotyczy nie tylko nas, czyli nie mówię, że tu się my z tym identyfikujemy, ale nie dotyczy starszego pokolenia, ale też młodszego, które nie chce, żeby starsze pokolenie w rodzinie było tak mocno widoczne, że, że, że też się starzeje, gdzieś tam mówi, nie, no nie, nie rób tak, bo to ci postarza, ufarbuj włosy, bo siwe postarzają. Czyli jest też tutaj z tej strony pewna presja,
No tak.
Tak.
aby tak się działo. Oczywiście też pozytywna, dbaj o siebie i tak dalej, no to wszystko, co jak najbardziej być powinno. Natomiast też w tym młodym pokoleniu, jakby zanurzonym w tej rzeczywistości, gdzie rządzi młodość, ono nie chce zobaczyć, że starość jednak istnieje, że się ludzie starzeją, że się nie chcą tego widzieć i w związku z tym też wywierają taką presję, kiedy widzą te oznaki starzenia, no to może coś z tym trzeba zrobić.
No.
Ale to jest bardzo ciekawe, o czym dzisiaj mówiliśmy, dla mnie do przemyśleń, właśnie jak to się, jakie są różne role, jakie są trudne współcześnie role też do odegrania, a jakie są nasze wyobrażenia, jakie to być powinno, a jakie są wyobrażenia dzieci, jeszcze co innego, i wyobrażenia y, przedszkolanek, czy nie wiem, żłobianek, <laughs> jak to nazwać, wychowawczyń w żłobku.
No chyba tak.
Lecz dokładniej informować babci nikt nie śpieszy. Po co babcię denerwować, niech się babcia cieszy.